Dzień dobry. Nie da się przed nim uciec. To jak on się odbił w ogóle, co to było? Czy zdarzyło ci się kiedykolwiek w Minecrafcie zobaczyć najbardziej porąbaną rzecz, jaką w życiu widziałeś? Napisz w komentarzu, co to było. A ja ci udowodnię, że za moment zobaczysz coś <laughs> jeszcze bardziej chorego. Nawet bardziej niż ja. Jakby serio, ktoś mi coś sprzedał, jakiegoś wirusa i mnie <laughs> strasznie boli.
O.
Zostawcie łapkę w górę na zdrówko, proszę. <laughs> Ja bym chciał być zdrowy. Jest lato, nie wolno chorować w lato. Dobrze, mamy informację. Musimy skraftować sobie youtuberowe wiaderko. Check. Jest YouTuber bucket. I następnie musimy skraftować sobie <laughs> jajko spawnujące youtubera. Jak youtuber zostanie zespełniony, musimy wziąć i go złapać w wiadro. Bądź wydoić jedno z dwóch. Potem jeżeli to wypijemy, dostaniemy magiczny przedmiot, który będzie mniej więcej podobny do mocy, które ma dany youtuber. I teraz pytanko, jak skraftować youtubera, takiego Dreama na przykład? Potrzebny jest nam falbanek. Falbanek se kładziesz i cyk, proszę bardzo, to masz wszystko. A dlaczego Dream nazywa się tuplowaty blok command? Próżnio struktualno. Ketowaty blok command. O Boże drogi, co to jest? Encyklopedia. Dobra, nieważne, pomińmy to. Czyli jak widzę, do każdego youtubera potrzebny będzie łańcuch i jakiś przedmiot dodatkowy okalający go. Dobra, zróbmy sobie może najpierw ten z czym? <laughs> Z piórkiem, to brzmi piże, z piżem i z ketą. Gdzie są piórka? Są. Gdzie jest keta? Mam ketę, dobra. Co nam się tutaj pojawi? Przepraszam bardzo, bo jestem bardzo ciekawy. Okej, i to jest log.zip. Ej, myślałem, że to będzie Dream. I co z nim? Czekaj. Zespawnuj go sobie. Panie! Panie, gdzie masz pan głowę? A weź fachowy włącz ciężkość. <laughs> Co to jest w ogóle? Ja się nie mogę śmiać przez to gardło. To brzmi jak kot, który utknął w drzwiach jakiś. Dobra, widzę, że to nie ma większego znaczenia. Ale on będzie łatwy do złapania, wiecie, on nie ma głowy, jakby to jest dosyć easy. Wydujmy go. Super. Mam wiadro z jakimś lwem w ogóle w środku. Ej, to jest opcja ciężkość akuratny, ten <laughs> on mi się najbardziej podoba. Dobra, wypijmy to i po wypiciu powinniśmy dostać nie F. Czym ty jesteś? Co to jest w ogóle? O co tu chodzi?
Du, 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 du. Dzień dobry. Ich jest więcej, a co robi ten helper w sensie? A weź mi tutaj daj na przykład... Koledzy, to... Nie zdążyłem! Czekaj, bo ja nie mogę więcej wypić. Już mi się skończyli? O nie, ty mogę se spawnować, bardzo dobrze. Ej, on będzie dla mnie faktycznie walczył, czyli... Tu! Bij go! Tego bij! Tego bij! Tego bij! No nie chcę go bić, ewidentnie. A nie, dobra, leję! Bardzo dobrze! Fajny przyjaciel, takiego <laughs> to polecam. Ale co zabawne, jeżeli wciśniemy shift i klikniemy sobie też przycisk, to powinno się coś... Uuu! Meteorianin spada, Ale rozdupcyło, Andrzej! Szkoda, że bez dźwięku, ale faktycznie rozdupca. Ty, a normalnie meteoryt, ale on spada na mnie. <laughs> Nie da się przed nim uciec. <laughs> To jak on się odbił w ogóle, co to było? Dobra, panie log.zip, czas przejść do kolejnego youtubera. Keta potrzebna? I tam jeszcze stone był, dobra, weźmy... Albo kamień. Kamień też może być. I w falbanku by trzeba było sobie wziąć i blok command. Kto to będzie teraz? Crafty. Okej. Dzień dobry, panie Crafty. Dlaczego pan wygląda jak sus? Dobra, weźmy go. <laughs> Wydujmy go sobie. Wow! Co ty robisz? Ty normalnie można rozdupcać. I to tak na odległości, pa. <laughs> Zrobiłem łapkę psa. <laughs> Ale jak widzę, to to ma jeszcze jedną opcję. Czekaj, bo jak wciśniemy shift i klikniemy prawy przycisk myszy. Uuuu! Co ty, Andrzeju, gadasz? Ty pato... Ocie panie. Co tu spadło w ogóle? Ty, tu spadło... Wszystko. Nawet ma naschyntowność. I darżyni. <laughs> I obrotność. <laughs> Nie wiem, co to znaczy. Fajne, dodaje dużo rzeczy, ale to weź to wywal teraz. Okej, mamy... Dobra, niech mi Falbanek pokaże, co tam jeszcze był za crafting ciekawy tych youtuberów. Redstone, lapis i złoto. Dobra. Redstone, zróbmy złoto od razu. I z lapisem, okej, elegancko. Wisp, Mr. Beast i Dream. Okej, weźmy Dreama. Panie Dream. Trzeba... Panie Dream, proszę się zatrzymać! On jest za szybki, żeby go... Panie Dream! Okej. <laughs> Złapałem Dream. Ja nie wiem, czy to już nie jest osiągnięcie jakieś takie lepsze. I jak to wypijemy, to... Gdzie jest ta rzecz? Uuu! Okej. Widzę, że coś się stało jednak. A to nie jest tak, że on powinien mi jakiś blok dać? Czekaj, a weź jeszcze raz go sobie zespawnuj. Tak, daję normalnie, masz blok, tylko tam mi nie dało. Z zegarem mam taki, co ty robisz? Click to stop time. <gasps> Czasowstrzymywacz! Jakby się na tym fajnie grę przechodziło, mili państwo, bardzo dobrze. Jeżeli klikniemy sobie shift i klikniemy to, to mamy jeszcze większą chyba możliwość szybkiego biegania. Ej, faktycznie szybko biegamy. Wow! No nie wiem, czy Dream tak robi. Ale niech będzie. Aż co? <laughs> Ty brakuje tej muzyki, tej déjà vu. Higher on the speed.
Śpiewało. Jakoś tak leciało. <laughs> Dobra, co może mi dać jajko Wispa? Tylko czekaj, bo ja znowu zabrałem tego syfu złego. <laughs> Weź to wywal mi stąd. No i wbiegłem w to, no weź, toć. Dobra, panie Wisp, ja bym musiał pana teraz złapać. Najchętniej. Okej. Okej, i jak to mamy, to dostaliśmy Morph Staff. <gasps> O, zdejmij zbroję, to nie będziecie widać. <gasps> Patrzcie. To sem ja. Tylko tak powoli strasznie, bo nie nadąża trochę. Ale jakie efekty dostałem genialne. A ta dźwignia też fajnie wygląda w sumie. A jak zrobię tak, mamy deszcz mobów. O jacie. Ja cię nie mogę. Dobra, ale to są tylko moby, nie są tak potrzebne. Brakuje nam jeszcze tylko jednego youtubera. Mr. Beast. Wypijmy go. Panie, stój pan. I co mi da? Okej. Okay. Make you rich. Jeżeli walnę moba, to co to znaczy stand? U! On się teraz robi bogaty? Jak ten miecz genialnie wygląda! A stand, w sensie, że zatrzymuje i się nie rusza się. Się nie rusza się. A jeżeli klikniemy sobie prawy przycisk myszy, to będzie złoto leciało nam z nieba! I będziemy bogaci! Ała, prawie dostałem w łeb. Ej, a tutaj normalnie lecą rzeczy z tego, zobacz, żeby wejść do Netheru. No, także to by było na tyle. <laughs> Miłego dnia życzę.